Okej, ziomeczki, hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku W-packa w sumie na waszą prośbę i zobaczcie, co tutaj znalazłem. Otóż i tego pana Ender Knighta dokładnie i chcemy sobie zabić go w tym odcineczku. E, no i co dalej, ziomeczki, co dalej? Pisaliście, żebym tam wrócił po tej itemki, no ale niestety się nie udało. No i cóż, no, nie udało się, mówi się trudno, no i znowu mogłem co zrobić, to jedyny set z żelaza. Pozostawiłem sobie w skrzynce e, villagerów. E, kurde! Chodziło mi o ten, chodziło mi o skrzynkę kowala. E, sorki za to, że ziewam, ale jest po prostu rano i się nie wyspałem. Ale to nie zmienia faktu, że muszę teraz nagrać odcinek, nie tylko muszę, ale i w sumie chcę i to bardzo, bo nie nagrywałem dzisiaj, więc cóż, spróbuję sobie go zabić. Jak widzicie, nie mogę na niego popatrzeć, to jest Ender Knight i będę go musiał bić po stópkach. Dobra, dobra, jak widzicie, jest kozak, jest kozak. A, przez drzwi nie możesz mi uderzyć, a to spoko, kurde, ty lamusie, ty jest gin. On dropi tylko perełkę, a to w sumie nieźle. I zobaczcie, co zrobiłem takiego bumeranga i zobaczymy, kurde, czy, czy on dobrze działa, czy nie. Na przykład na tym villagerku napinamy i boom. What? Jeszcze raz. E, <laughs> nice, jeszcze raz. A mogę tam tych dwóch? Czekajcie. A, bo taki ma wyższy ten rozrzut. A czy to wróci? Wraca, dobra, jeszcze raz. I... Nie, jednego, na jeden się zatrzymuję, już myślałem. Spróbuję tego ptaszka ustalić, czy to nie był ptaszek, tylko motyl. I kurde, i... Jolo! A ty kurde, jeden Chińczyku. Dobra, nie zmienia to faktu, że e, dzisiaj się wybierzemy gdzieś, a gdzie? Otóż i właśnie nie wiem, e, ponieważ, no kurde, muszę sobie mapę otworzyć. Jestem w tym miejscu, tu mam dead właśnie, deady, więc pójdziemy sobie gdzieś w tamtą stronę. A widzicie, dużo mapy jeszcze nie odkryłem. E, w tamtą stronę tak, możemy iść przez ten lasek, w sumie nie wiem, czy iść przez ten lasek, czy iść bardziej przez pustynię. Myślę, że przez pustynię, bo na pustyni dużo rzeczy spotykam ostatnio. Zobaczcie, ile to jest tych struktur wszystkich. No i zobaczymy. Jeżeli oczywiście chcecie w-packa, jak zwykle was, wam przypominam po prostu o zostawieniu kciuka w górę. W sumie nie mam tego, nie mam, jak, jak się nazywa tego, łóżka, więc sobie pozbieram trochę wełny. Więc przypominam o zostawieniu kciuka, kciuka w górę, ponieważ to mi wyznacza po prostu, czy seria jest fajna, czy nie, czy mam coś poprawić i tak dalej, i tak dalej. Co to jest? Zaraz muszę zobaczyć, to jest jakaś woda dziwna? Nie ogarniam. Czekajcie chwilę. Co to jest? To jest woda? To jest taka piaskowa woda chyba. Nie no, ładna jest, mi się podoba. Taka przyjemna dla oczka, dobra, zobaczymy. Ja sobie jeszcze włączę raz mapkę. Eee, no i gdzieś pójdziemy, kurde, pójdziemy gdzieś tam. No i zobaczymy, co nas spotka. Ja sobie z wami troszeczkę chwilę pogadam o tych różnych sprawach. W sumie nie mam, e, nie mam żadnych spraw do omówienia, więc proszę was o tylko i wyłącznie o to, żebyście dawali mi jakieś e, ciekawe e, rzeczy do omówienia właśnie na tych odcinkach, bo po to są te odcinki z W-packa, żebym też z wami pogadał, ponieważ ja, jak wiecie, muszę dużo rozmawiać, strasznie dużo, a nie wiem najczęściej o czym, dlatego dawajcie mi jakieś tematy. No i to w sumie tyle. A, no podejmiemy temat wakacji w tym momencie. Przejdziemy się i podejmiemy sobie temat wakacji, e, ponieważ wakacji chciałbym nagrywać codziennie odcinki. Raz z The Forest, tak, ponieważ taka jest moja ulubiona seria. Eee, I raz to jest normalny Enderman, what? Spróbuję go sobie zabić. A, bo to jest taki, o, on jest taki, o, Enderminion, że, że coś mu się stało. Sorki mu, bro, ale zakończyłem twoje cierpienia. A, no i jak mówiłem, po prostu piszcie, piszcie. No i wakacje, wakacje. E, to jest pułapka chyba, tak? Co to jest? Ender Golem? No kurde, nie mogę się rozwinąć. Zaczekajcie chwilę, muszę zostawić na razie ten temat. E, no i zabić tego Ender Golema, bo ja nie wiem co on... To wszystko zabija, co jest tu po drodze, co się zespawnowało, jakaś góra czy coś. A ty synu? Kurde, no nie! Jest noc i muszę zmienić shadera, nic nie widzę. O kurde, jolo! Dobra, on nie jest taki duży, on nie jest taki, on nie jest taki, znaczy mały w sumie, żeby tu podejść. Ci kurde, kupo gunwa, giń! Dobra, nice, nie wiem co mi dropo, ponieważ nic nie widzę, kurde. No i muszę się przełączyć na te chyba, tak. To były te takie przyjemne dla oka. Dobra, te były takie przyjazne nawet. Mm, I w sumie nie lagujące, więc to też jest plus. E, coś nic mi nie dropnął. O ty kurde, skurczybyku jeden. E, no i spróbuję sobie tutaj tą pułapkę. Zapomniałem zrobić pochodnie, super. E, ale tutaj było... To był diaks? Dobra, to czekajcie chwilę, ja zrobię sobie pochodnie. Poszukam tutaj trochę węgla. No i zaraz się z wami witam, jak przyjdę e, już z pochodniami zrobionymi. No w sumie, bo nie chcę was tym zanudzać, więc czekajcie chwilę. Cięcie, ziomeczki. Okej, Wertex stoi przed drzwiami od kopalni. I tak, dokładnie wykopalałem, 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 wykopałem po prostu e, dużo, dużo węglosa. I przy okazji diazem diaksy, ale już nie chciałem tego wam... o tym wam mówić. Zrzuciłem kilka kilofów i zobaczcie na to, ile... No kurde, ile... Dajcie mi dokończyć w końcu. E, ile znalazłem węgla, zaraz wam to pokażę. Mam też taką tymczasową bazę, no zamknijcie się na chwilę, kurde. Mam tymczasową bazę tam, przy kopalni, ale to jest zmienia faktu, że wam pokażę. Odłożyłem najgorsze, najmniej przydatne rzeczy, jakieś tam cobblestone'y. No i zobaczcie na to, co mi się udało e, zrobić. Jest to e, Extreme Torch. Czekajcie, jak to się craftowało. O, dokładnie tak. E, Extreme Torch i jak widzicie, zobaczcie, jak ono świeci. Gdzie to? I czy to nie jest kozak, to jest tylko i wyłącznie redstone, e, więc redstone raczej mi się nie przydaje, a to jest o wiele lepsze według mnie e, od tych torczy, tylko że redstone'a mało znalazłem niestety i nie mogę tego więcej zrobić, ale no cóż, a ty kurde kupo gunwa, zgiń mi tutaj, bo ty jesteś cassowary? Nie wiem, co to znaczy cassowary, pewnie jakiś kurde os, o, ostrich, czyli nie, ostrich to jest ten, ale ja nie wiem, co to jest cassowary, to jest chyba ten, no kurde, no dlaczego on wydaje dźwięki kota? E, to jest ten, e, goddammit, no zapomniałem. Bażant, o, coś takiego, bażant, dobra, przypomniała mi się słowo. Więc spróbujemy to sobie oświetlić Extreme Torchem i zobaczyć, co tu jest.
To są diaksy, mm, ale ja wiem, że to jest jakaś pułapka z tego co, co pamiętam. Czekajcie, to jest, co to jest, co to jest, to jest sand? To jest gravel, o ty kurde kupo gówno, tak, tak, jasne. Ja bym się niby nabrał. Możemy iść po te diaksy, bo w sumie nie mam diaksu, jestem biedny teraz. Mam troszeczkę cobblestone'a. I sobie spróbujemy tam wbić właśnie. Więc spoko, hop, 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 hop. No i zobaczymy, hop, tutaj. I ciekawe, czy możemy... O Jezu! Naprawdę? To jest jeszcze lawa pod tym? A czy jakbym chciał się wykopać, to jeszcze tu jest lawa. Okej. Czekajcie, to trzeba, to trzeba potajemnie zrobić. To trzeba... Nie, nie, nie potajemnie, ale... Mm, trzeba to zrobić bardzo mądrze. A, może ja to po odcinku, albo na live, o dokładnie, na live się tym zajmę, ponieważ no kurde, nie wiem, nie wiem czy tam jest warto schodzić, Jezu, ja się przestraszyłem. No i a propos wakacji, chciałem wrzucać yy, właśnie odcinki dziennie, codziennie. Nie wiem, jakbyście wy na to zareagowali i to wszystko od was zależy. Jeżeli chcecie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, czy nie. Ja się do tego przystosuję. Po prostu jeden odcinek z The Forest, jeden odcinek z e, Minecrafta lub z innej gry. Chodzi mi, znaczy zamiast The Forest może być inna gra i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ na razie The Forest jest jeszcze, kurde, mm, takiej fazie, że nie ma co robić. Po prostu nie ma co robić, ziomeczki. E, a jak nie ma co robić, to nie ma po co nagrywać odcinków. O, możemy się wybrać do tego świata. E, Red Ant to była mrówka, tylko chodziło mi do świata tego. Mm, no tego innego, nie pamiętam jak on... On już się tam nazywał! Holy Mother of God! To sobie sobie na odci- następny odcineczek. Dlatego się dziwiłem, co mi się tak, co mi tak zlagowało. A to się wygenerowała taka struktura, no gadamy, trzeba będzie tam pójść. Czy ty mnie bijesz? To pełno zombiaków słyszę. E, to sobie weźmiemy, to, to jest do Mind Magiki, to bardzo mi się e, przyda. Okej, pyk. Dobra. Czy ty masz łuk, zombiaku? Ty, ty, panie, panie, synu, ty mnie za jakiś na łesy ma... Co to są za zombiaki? Kurde. Co się dzieje? Ja muszę coś zjeść, muszę coś zjeść, muszę coś zjeść. A, no nie, na pewno nie Rotten Flesh, no ale dobra. Jolo, jolo. Gincie, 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 dobra, nasze ciebie nie podpalili. Ten ma hełm, dlatego chyba nie płonie na powietrzu. Tak, chyba na powietrzu, na słońcu po prostu, na powietrzu chciałem powiedzieć. One się leczą? Kurde, ty giń, kupo gówna, ile tego tu jest? God fucking damn it. Kupy gup... Idę stąd, idę stąd, idę stąd, idę stąd, idę stąd, idę stąd. O, run, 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 run. Run, jeszcze takie lagi. Dobra, nie, muszę zmienić shadery, za dużo jest ognia. Ja mam jakiś problem, że z ogniem mam, kurde, mało F P S-ów, nie wiem, nie rozumiem tego. Ale wy mi kupy wywalać stąd. No i teraz będę musiał biec. Super. Okej, ziomeczki, powróciłem, kurde, i na szczęście nie miałem długiej drogi, ponieważ ja mam resp gdzieś w tym miejscu. O, gdzieś tutaj, przy tym, przy tym, tym i po prostu sobie poleciałem. Na szczęście jestem, uciekam od tych zombiaków, tam jest ich naprawdę pełno. Byłem w tych skrzynkach od tyłu. Eee, <clears throat> od tyłu, zamurowałem tam wyjście, bo tyle mnie tam goniło tych typów, że to była masakra. Eee, jeszcze coś mnie bije, a mrówki, dobra, mrówki to nie są takie złe. Eee, I zaraz wam pokażę, co ja, kurde, Co ja kurde dostałem od tych ziomeczków. Zaraz wam pokażę, znaczy od tego ziomka Ender Golema, ponieważ nie zauważyłem, że dostałem od niego Ender Golem, Elder, Ender Golem Horn. Nie wiem po co to jest, może ktoś mi uświadomi, może coś ciekawego. E, no i to było w tamtych skrzynkach, nic, nic naprawdę ważnego, była łopata i jeszcze kilka aksów. Zobaczcie, co mi tam ten typ. To są jakieś plague, czyli że jak naprawdę trafia jakiegoś typa, to będzie miał chyba jakieś zarażenie czy coś takiego. E, no i fajnie zabija, fajnie zabija. E, no ja sobie zabiłem tego ostry, nie, tego bażanta, bażant chyba, to jest Cassowary, to jest bażant w końcu, nie mam pojęcia. A jaki kurde kupo. A tamto zostawimy sobie na live'ik albo na odcineczek, więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja się na razie przejdę i zrobimy sobie tu waypointa. E, którym się robiło waypointy? Help może mi, please, please. Waypoint, select marker N, N, N marker. Nie? Nie? Nie, czekajcie. E, underground, mogę sobie ten. Teleport to sobie marker, nie, nie chcę się teleportować. Next marker, delete circle center of map C, czy, tak, C? Jestem głupi, czy co to, co to jest? Czekajcie, R regenerate, save P N G visible area, to tours, next marker. A, prawym przyciskiem, przypomniało mi się, dobra. To as, dasa, wasa, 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 al sześćdziesiąt cztery X X. Dobra, mamy asa, dasa, dasa. Będziemy o tym pamiętać i tam już widzę, kurde, ziomeczki. No i zobaczymy, jak to będzie. Więc zobaczymy na live, czy nam się to uda zrobić, zabić i tak dalej, i tak dalej. Albo na live, albo na odcinku. Jeszcze zobaczę, jak to będzie wyglądało. E, tymczasem, tymczasem zabijemy sobie te owieczki, ponieważ to się nam przyda. I sobie zrobimy ten battle towerek, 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 kurde. I mamy coś tu dalej, coś się wygenerowało? Chyba nic. Chyba nic. I tu mamy coś w Battle Towerze? Mam nadzieję, że mamy. Dobra, są zombiaczki, na szczęście nie spawnują. Jest hełm, ponieważ straciłem hełm, wpadł mi do lawy. To jest plus, to sobie możemy wziąć zawsze spoko. O, i bochenek chleba. Znaczy nie bochenek chleba, tylko po prostu wheat. Czyli zboże też możemy wziąć. Dobra, ja idę na górę, bo nie ma chyba sensu iść na dół w tym Battle Towerze. Nie wiem, ile już nagrywam, ziomeczki, może sobie sprawdzę. E, nagrywam już, o Jezu, siedemnaście minut. Będziecie mieli dłuższy odcinek, bo chcieliście. E, ale oczywiście nie siedemnaście, oczywiście cięcia i tak dalej, i tak dalej, wiecie jak, wiecie jak to jest. A tymczasem zjemy sobie troszeczkę tego chickena. Mam nadzieję, że mnie nie zatruje. No jest, zawsze na ostatnim mnie truje. Czy to jest jakaś, e, te, nie wiem, opcja, że zawsze tak jest, że truje po prostu e, na ostatnim tym, no nie mam pojęcia. No ale dobra, tymczasem sobie idziemy w górkę. W górkę, w górę po prostu. I zbieramy sobie co, co nam potrzebne. Na górze jest boss, z tego co pamiętam. No i zobaczymy, czy nam się to uda. Naprawdę nie ma bossa, czyli że włączyłem niby Peaceful? Nie, no nie włączałem Peacefula. To są jakieś spawner, może tu nie ma bossa po prostu, nie rozumiem. Ale są creepery i nie chcą się spawnować, to bardzo dobrze sobie, bo musimy spaść na dół teraz. Do jakiejś wody, do tej trafię, trafię, uwaga, Wertex trafi i jest, trafiłem, dobra. Okej. To jest kolorowa mrówka, ona ma chyba tepnie do jakiegoś w ogóle innego. Z tego co pamiętam, nie? Rainbow Out, no spróbujmy, spróbujmy. Eee, o.
E, e, e. Czekajcie, nie, nie, ja się, ja się boję, boję się. Kiedy indziej, na jeszcze jeden odcinek, e, bo już, no kurde, zaraz będziemy musieli kończyć, a kurde, tutaj wiecie. Mm, wiecie, no będziemy zwiedzać, będziemy zwiedzać następnego odcineczka spokojnie i na live'ach, na które was oczywiście zapraszam, ponieważ, ponieważ, ponieważ tak, tak, ponieważ tak. <laughs> E, co jeszcze byście się pytali? A, oczywiście byście się pytali, co to jest za dźwięk Facebooka? Wyłącz Facebooka, to nie jest dźwięk Facebooka, to jest dźwięk animacji, ludziska, taki, tacy ślepi jesteście, kiedy jest ten dźwięk Facebooka, to jest po prostu animacja. No i jak nie, jak nie animacja, to musi być u was, e, pamiętajcie o tym tylko i wyłącznie, więc no kurde, ziomeczki, to jest tylko i wyłącznie animacja Facebooka, żebyście po prostu na niego wbijali, ponieważ jest was tam za mało, bo tylko cztery tysiące, a na YouTubie jest aż was już trzydzieści parę, więc wbijajcie na Facebooka, zobaczymy. Wiem, że mało osób ma Face'a, znaczy nie mało, ale mniej osób niż YouTube'a, ale jak tam chcecie, wbijajcie fajne info, robię tam jakieś mini vloczki i, i te sprawy. E, Okej, więc chyba już tu więcej nie znajdę, nic, jeszcze się noc robi. E, czy ja z tym Extreme Torch będę miał większy zasięg pola widzenia niż z tym normalnym? Tak jest. A z Extreme Torch? Aha, Extreme Torch w ogóle, no szkoda, szkoda, że z Dynamic Lightem nie działa, a weźmiemy sobie to do Mind Magiki i w końcu różdżkę będziemy musieli zrobić. Tam straciłem moją tą, ziomeczki, nie moją różdżkę, tylko straciłem e, tą, e, moją do Mind Magiki, do tworzenia różdżek, wiecie, takiego, ten pył taki. No i trochę, trochę lipa, trochę lipa. Idziemy przez ten mroczny las, może nie taki mroczny, bo on jest z Thaumcrafta i w sumie jest on lepszy mm, niż taki mroczny, bo ten mroczny to jest Taumo coś tam. Tam są Endermany, nie będziemy ich uwolniać na razie, bo nie chce mi się tam iść. E, tam mamy waypointy zapisane i coś tu jest ciekawego, e, ja na razie nie widzę. Czy ja się w ogóle dobrą stronę kieruję? What? Może nową mapę odkrywam po prostu. Nie, o ty kurde pająku, pająk! Pająk mnie bije! Dobra, szybko trzeba coś zjeść, szybko trzeba zjeść bochenek chleba najlepiej. To jest zły chicken? Nie, to jest dobry chicken, uff. Bo są, pamiętajcie, te złe chickeny i złe świnie i tak dalej, i tak dalej. A, to jest naprawdę wkurzające. Sorki, uderzyłem mikrofon. A, no i zobaczymy, zobaczymy, kurde. Myślę, że dwadzieścia minut odcineczek będzie wam pasował. Wakacje, wakacje piękne, też wam będę takie odcineczki sadzał z dwupaczka. No i zobaczymy. Pamiętajcie, że muszę nagrać wszystko na zapas, kurde, bo ja wyjeżdżam. Pamiętajcie o tym, że ja wyjeżdżam. Wyjeżdżam w lipcu. No to są to własne złe chickeny, ale nie będziemy się z nimi bili. Wyjeżdżam w lipcu, ziomeczki. Wyjeżdżam w lipcu. Mm, około... O, dziewczyna, tylko nie mamy, kurde, kwiatków. E, wyjeżdżam w lipcu, no i... Nie wiem, jak wam to powiedzieć, nie będzie mnie przez dwa tygodnie. A, ale nie będzie mnie przez dwa tygodnie, nie tak kurde, że nie będzie, tylko będziecie mieli filmy na kanale. Mam nadzieję, że mi zrozumiecie, że nie będą się pojawiały takie długie odcinki, ponieważ chcę nagrać na zapas, będę zmęczony po prostu. No i co ja na to wam poradzę, kiedy wy będziecie chcieli odcineczki, a ja, a ja po prostu się nie będę wyrabiał. No próbuję, próbuję nagrywać, próbuję wam zrobić to na zapas wszystko. Chcę, żeby nie, żeby była aktywność na moim kanale, kurde. No i żebyście po prostu mm, wiedzieli, co, co się dzieje.
Tu, tam i tak dalej, i tak dalej. Więc cóż, to było na tyle. Z tą piękną dziewicą tutaj się żegnam. Może ja sobie zrobię, nie mam drewna. Musiałbym wykupić sobie drewno, bo ja wolę, ja wolę się jednak w dzień żegnać, kurde. Kiedyś było tak, że zombiaki mogły atakować podczas tego, podczas, w sumie mam siekierę, jestem idiotą, że zombiaki mogły atakować podczas tego snu, tak? Z tego co pamiętam, e, to tak właśnie było, ale to nie zmienia faktu zombie, żebyś mnie zostawił, co? Giń. Dobra. Okej. To jest duże drzewo, to jest duże drzewo, więc shiftem będziemy je ścinać chyba. To też nie wiem, zobaczę. Dobra, zetniemy to sobie drzewo. Ja się z wami żegnam w tym momencie. A, znaczy w sumie nie w tym momencie, bo chcę ściąć je i w końcu, no zombiak, won mi stąd! Ścinam drewno, Zo- <laughs> tego zombiaka. Mistrz drugiego planu, mistrz drugiego planu, zostaw, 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 zostaw. Nie, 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 nie. Ty kurde kupo, dobra. Żegnam się w tym momencie z wami, już nie wytrzymuję, kurde. Ja idę nagrywać następne odcineczki, żebyście mieli na zapas. No i trzymajcie się i cześć! Do następnego odcinka, kurde. Kurde. Siema.